No nie wiem, czy słyszeliście dzisiaj ministra Żurka, jak pięknie powiedział, kiedy dziennikarz go zapytał, czy jak to wygląda i czy prezydent jest informowany o sytuacji, a przede wszystkim chodzi o tą sytuację, mm, o drony i o mm, to uderzenie dronu w ten dom, gdzie kancelaria prezydenta powiedziała, że nie wiedziała nic na ten temat, na co minister Żurek powiedział, że przecież są na tych spotkaniach, on jest za każdym razem i za każdym razem jest kancelaria prezydenta. Więc teraz pada takie bardzo mocne pytanie i bardzo głębokie pytanie. Dwie rzeczy, tak, dwie sprawy. Czy w ogóle Nawrocki jest informowany? No to bym trochę odszedł na bok. Czy po prostu jest bicie piany znowu przez Prawo i Sprawiedliwość i rządzących z tak zwanej prawicy i robienie zadym, że rzekomo prezydent nie jest o niczym informowany, że y, prokurator go nie informuje, a przede wszystkim strona rządu go nie informuje, czyli znowu mamy kolejne kłamstwo, mamy kolejnego prezydenta, mamy kolejne kłamstwo. Ja mogę zrozumieć, że od tego boksu może się odbić coś tam w głowie. Ja już mówiłem w jednym z filmików, że bokserzy, jak i um, bramkarze mają tam podbijaną tą głowę, no bo dostają na tą głowę w cholerę, no ale no, całkowite sto procent zaufania do swojej kancelarii, jeżeli się ma, to znaczy, że przekładają informacje dalej, informują głowę państwa, co się dzieje i co ma się dziać. A być może nie informują, albo być może jest to po prostu kolejne bicie piany, tak jak powiedziałem, i Karol Nawrocki zasłania się tym, co każe mu robić Jarosław. Miłego dnia.